Dzień dobry uczniowie, witajcie kochani. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was taki mały challenge, a mianowicie abecadło gimnastyczne. Zaraz prześlę Wam tutaj taki właśnie druczek z różnymi ćwiczeniami, które są przyporządkowane do literek. I teraz tak, zadanie jest proste, każdy swoje imię ćwiczy. Ja się nazywam Grzesiek, więc każdą literkę razy 10 powtórzeń. Warunki widzicie, mamy takie niekoniecznie kliniczne, są dzieci, każdy się bawi, w waszych domach też pewnie wszystko odbywa się w różnych pomieszczeniach, musimy sobie radzić. Ja poproszę moje dziewczyny, żeby zrobiły troszkę miejsca. No i zaczynamy od literki G, czyli wymachy nóg w przód po przekątnej. Zaraz Wam to wyślę, wszystko będziecie mieli. Uwaga, ja zaczynam. Lena, będziesz mi pokazywała, co mam robić. Wymachy nóg w przód po przekątnej.
Tak.
Wszystko, oj, chyba mamy troszkę źle kamerkę. O, może teraz będzie lepiej.
No.
Będzie mnie widać.
To nowy mały
Uwaga, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jaka następna litera?
R.
R.
R. Nożyce w leżeniu tyłem.
Nożyce w leżeniu tyłem. Dobrze, 10 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
10!
Dzieciaki obok się bawią klockami, a my ćwiczymy, no.
Z, Z.
Ż, Z, w staniu skłony do prawej i lewej nogi. Uwaga. No to lecimy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Co dalej?
10. E.
E. Jakie mamy przysiady?
Przysiady.
10 przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10.
Gdzie już jest? G, E. Jeszcze S, I, E, K. Jeszcze 4. To jest co? Stan skokiem.
I lecimy dalej.
S, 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 E.
Sy, sy, co mamy pod sy? Klaskanie pod kolanami w siadzie równoważnym.
Klaskanie pod kolanami.
O, ciężkie. Lecimy. Uwaga.
Gdzie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
A łatwe. A to on jest tej.
Uff.
S.
Forma słabsza na kwarantannie.
Teraz to było S, I, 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 E, skręty tułowia
<laughs> Co dalej? I, co mamy pod I? Skręty tułowia w staniu. Dobrze, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Co dalej?
S, I E.
E, było E. Znowu przysiady. Ale będę miał dzisiaj 20 przysiadów, super. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Mamy to. Jest, to dalej.
K.
K. E.
Grzesiek.
I podskoki w miejscu. Dobra. 10 skipów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dziękuję bardzo Wam za ćwiczenia. Trzymajcie się, robaczki. No i co? Zachęcam moich wszystkich uczniów. Grześ, Edyta, Kornela, kto tam jeszcze? Kto ma Messengera? Bartek, Edyta, Jasiu.
To mówiłeś.
Zachęcam Was wszystkich do ćwiczeń.
Tęcza.
I pozostałych, którzy ćwiczą w szkole, w domu pomocy społecznej i ci, którzy mogą dostać zadanie mailem. Również Was zachęcam do ćwiczeń. Pozdrawiam, trzymajcie się. Wkrótce widzimy się w szkole. Do zobaczenia. Pa.